Witajcie, moi drodzy. W wielu pytaniach i komentarzach na naszej stronie fanklocków kropka p l czy pod filmami na YouTubie często pojawia się zagadnienie ceny klocków LEGO. Ludzie pytają, czemu są takie drogie, z czego wynika to, że za duży zestaw trzeba zapłacić niejednokrotnie więcej niż tysiąc złotych. I w tym krótkim, ale to naprawdę krótkim materiale, bez rozwlekania, powiem Wam mniej więcej, od czego właśnie zależy to, dlaczego dany zestaw jest tak drogi, a chińska wersja tego setu jest znacznie tańsza, bo jest to dość złożona kwestia i warta omówienia. Zapraszam. W tym materiale absolutnie pominę marketingowe mambo jumbo Duńczyków mówiące o tym, dlaczego cena klocków LEGO wygląda tak, a nie inaczej, a skupię się na pewnych faktach i przemyśleniach, aczkolwiek warto wskazać, że i te marketingowe treści mają tutaj coś do powiedzenia. Na samym początku warto skupić się na samym klocku. Klocki LEGO wiemy, jak wyglądają, występują w setkach kształtów i rozmiarów i produkcja tych bazowych klocków, powiedzmy brików cztery na dwa czy dwa na dwa, to jest standard, który no, znamy od dawna i wszystkie fabryki już dawno się do niego przyzwyczaiły. Problem zaczyna się w momencie, kiedy wśród klocków występują na przykład takie odlewy, zupełnie nowe, wielkie, wymagające nie tylko większego nakładu czasu pracy w fabryce, czy też właściwie nie tyle nakładu czasu, co materiału zużytego na produkcję tego klocka, co wielu innych dodatkowych rzeczy. Przede wszystkim warto pamiętać, że to LEGO jest cały czas liderem, jeżeli chodzi o know-how produkcji klocków. Tego typu klocka nie wypuści nikt poza LEGO, ewentualnie innymi dużymi markami pokroju, nie wiem, Cobi, Mega, które mają własne fabryki, ale wciąż, jeżeli chodzi o dopasowanie systemowe nowych klocków, to LEGO wciąż jest liderem i między innymi za to dopłacamy do ceny zestawów. Czyli właściwie łożymy na wynagrodzenie ludzi, którzy wiedzą, jak zaprojektować nowe klocki. To jest coś, o czym wiele osób zapomina, na przykład w przypadku kupna chińskich zestawów, które najprościej mówiąc zżynają całą kwestię wzorcową. Nawet jeżeli projekt chińskiego zestawu jest w miarę nowatorski, to wszystkie użyte do niego klocki w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków będą klockami odtwórczymi, to znaczy Chińczycy nie zaprojektują ładnego, nowego klocka, który miałby jakieś zastosowanie, a po prostu zżynają design duński. Z drugiej strony mamy też takie sytuacje jak w przypadku Funwhole czy na przykład BlueBrixx, które korzystają z renomowanych fabryk które z kolei potrafią rzeczywiście czasem zaprojektować coś swojego, ale wciąż produkują klocki z konkretnych, dobrych materiałów i dzięki temu, że jest to fabryka, która obsługuje kilka marek, te koszty również mogą pójść w dół. W przypadku LEGO, w przypadku Cobi również mamy własne fabryki, koszty utrzymania tych fabryk i staffu i wielu innych rzeczy związanych z taką inicjatywą są dość wysokie i to również przekłada się na klocki. Wracając jeszcze na chwilę do kwestii tej renomy, to warto pamiętać o tym, że LEGO i kilka innych marek o powiedzmy światowej rozpoznawalności musi też przechodzić proces pewnej certyfikacji, to znaczy zabawki, jak większość towarów na dobrą sprawę, ale w zabawki w szczególności, ponieważ trafiają one w dużej mierze do dzieci, muszą spełniać pełne normy, a spełnienie tych norm kosztuje i to nie chodzi tylko o kwestię materiałów, ale również o sam koszt takich certyfikatów, który często jest niemały. W przypadku zestawów chińskich, które często się podaje jako antyprzykład, mamy tutaj często tę kwestię zupełnie pominiętą. Chińczycy niekoniecznie przejmują się jakimikolwiek normami, które zabawki muszą spełniać, przez co znowu cena idzie w dół. Wreszcie ostatnia kwestia związana z samymi fabrykami to to, że LEGO ma ich na świecie kilka i na dobrą sprawę jest to jedyna marka produkująca klocki konstrukcyjne, która posiada fabryki w więcej niż jednym miejscu na świecie. I teraz mając fabrykę w Chinach czy w Wietnamie, wiadomo, że jej funkcjonowanie jest tańsze niż tej fabryki na przykład w Billund i dochodzi tutaj kwestia wyrównania kosztów produkcji. Nie może być tak, że klocki, które na przykład pochodzą z Chin czy z Wietnamu, są tańsze niż te, które pochodzą z Billund, także jest tam na pewno jakiś ekwiwalent, który wyrównuje te koszty, zazwyczaj na niekorzyść oczywiście, bo jakby inaczej, natomiast to również dolicza się do ceny takiego bądź takiego klocka, który ostatecznie trafia do zestawu. Pomijając kwestię designu samych odlewów, w tym także na przykład tak dużych jak specjalne dinozaury, czy duże postaci, czy minifigurki, to oczywiście dochodzą do tego koszty dla projektantów całych zestawów, którzy muszą spełniać pewne konkretne wymagania. Nie są to zestawy, które są budowane o tak o. Pamiętajmy, że projekty LEGO muszą spełniać nie tylko konkretne przesłanki, jeżeli chodzi o serię czy zawartość, ale także o stabilność, czy na przykład kwestię przenosin z miejsca na miejsce i nawet to przenosi się na koszt per klocek, bo projektant musi te rzeczy wpleść w swój projekt, przez co spędza nad nim po prostu więcej czasu, co przekłada się na jego wynagrodzenie, za które to właśnie my, jako klienci, płacimy.
W przypadku chińskich setów, zwłaszcza tych kopiowanych, nie ma tutaj absolutnie mowy o czymś takim. Nawet jeżeli zestaw jest autorski, to ludzie, którzy je projektują, po pierwsze, często nawet nie mają pojęcia, że ich zestawy są wydawane przez Chińczyków, a po drugie, nawet jeżeli mają, to ich projekty niekoniecznie spełniają wysokie, wyśrubowane normy, które narzuca LEGO. Ponownie jest to przyczynek ku temu, żeby te zestawy były nieco tańsze. No i wreszcie zamykając temat wynagrodzeń, pamiętajmy, że w tej wielkiej firmie pracują jeszcze ludzie, którzy projektują pudełka, grafiki na te pudełka, ludzie, którzy te pudełka transportują, księgują i tak dalej, i tak dalej. Jest to wielka, międzynarodowa korporacja, która ma swoje koszty, no i nie ma się co oszukiwać, im większa firma, tym większe koszty. To się nie skaluje w dół, no i ponownie to my dostajemy po kieszeni, nawet jeżeli firma zarabia duże pieniądze. Nie ma się co czarować, im większa i bardziej rozwinięta firma, tym ceny będą zawsze szły w górę, co zresztą udowadnia również polskie Cobi, na którego ceny, jak już wspomniałem, też coraz więcej osób zaczyna narzekać, pomimo tego, że jakość tych klocków również coraz bardziej się polepsza. Bardzo ważną rzeczą, od której można by było zacząć, bo prawdopodobnie przekłada się ona na około jedną trzecią czy nawet jedną drugą ceny zestawu, są licencje. Te wszystkie wspaniałe zestawy ze Star Warsów, z Harry'ego Pottera czy z innych franczyz muszą być opatrzone licencjami po to, żeby wszystko było zgodne z prawem. Jak to jest z zestawami na przykład z AliExpress czy z Temu? Wiemy, ten naród niekoniecznie przykłada jakąkolwiek wagę do praw autorskich, ale w Europie czy w Stanach robimy to zupełnie inaczej i jeżeli zestaw jest na licencji, to ta licencja po prostu musi być wykupiona, a to kosztuje często gigantyczne pieniądze. W przypadku Marvela, czy Gwiezdnych Wojen, czy generalnie franczyz Disneya, to są naprawdę spore sumy, które przekładają się, tak jak wspomniałem, często na nawet jedną trzecią czy jedną drugą, rzadziej, ale zdarza się, ceny wynikowej zestawu i to właśnie do tego dopłacamy. Łatwo to sprawdzić. Weźcie sobie zestaw, nie wiem, z Ninjago, a z drugiej strony zestaw z Gwiezdnych Wojen o podobnej ilości elementów i porównajcie cenę katalogową. Szybko zauważycie, jaka jest różnica, a jeżeli zastanawiacie się, z czego ona wynika, no to macie odpowiedź i będą to właśnie te nieszczęsne licencje. I teraz, jeżeli nie podobają Wam się sety na licencjach i nie chcecie do nich dopłacać, no to po prostu trzeba zadowolić się seriami nielicencjonowanymi, a tych LEGO też ma w ofercie sporo, a stara się ich mieć też coraz więcej. Do tego warto jeszcze dorzucić marketing, bo jest on nie bez znaczenia, zwłaszcza w przypadku nowych serii, nowych zestawów. I tak, Wy jako fani nie potrzebujecie tego marketingu, ale LEGO wciąż ma niespenetrowane grupy, które chciałoby zainteresować swoim produktem i właśnie dlatego ten marketing cały czas jest dość mocny Jakieś eventy, spoty telewizyjne, reklama w internecie, współpracę gratisowe na przykład z retailerami, to wszystko przekłada się na cenę ostateczną, za którą to my płacimy. No i na sam koniec, nie wolno o tym zapomnieć, musi być zysk. Nie ma się co łudzić, że LEGO będzie nam przekazywać swoje produkty po kosztach, niezależnie od tego, czy to są zabawki, niezależnie od tego, czy to są produkty dla dorosłych fanów, to firma musi na nich zarabiać. No i ten zysk dochodzi na samą górę. Jeżeli uważacie, że ten zysk jest za wysoki, to pamiętajcie, że klocki nie są przyrodzonym przymiotem każdej istoty ludzkiej. Nie trzeba się nimi bawić i nie musicie mieć całych kop tych klocków w domu. I najprostszym sposobem jest po prostu ograniczenie wydatków. Wiadomo, że są takie sytuacje jak na przykład ta z zeszłego roku, kiedy okazało się, że przelicznik stosowany przez polską gałąź LEGO był no, nieco niekorzystny, no ale to nie zmienia faktu, że LEGO wciąż jest drogie i jedyną opcją, żeby coś się w tym zakresie ewentualnie zmieniło, jest po prostu nie kupowanie produktów, które są wycenione zbyt wysoko. Jeżeli uważacie, że coś jest za drogie, no to możecie poczekać na ograniczoną albo szerszą dystrybucję, albo po prostu czegoś nie kupować. Natomiast pretensje do korporacji, że wycenia te produkty zbyt drogo, no, są dość zabawne, biorąc pod uwagę fakt, że LEGO nigdy nie było i nie będzie artykułem pierwszej potrzeby. I tę myśl warto zapamiętać. Mam nadzieję, że jakoś Wam to nakreśliłem. Chciałem, żeby to było w miarę skompresowane i nierozwleczone, bez jakiegoś bzdurnego rozwijania tematów, które nie mają większego znaczenia. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym materiale. Może macie jakieś własne przemyślenia. Ja oczywiście zapraszam do dawania łapek w górę, subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście wspierania nas na Patronite. Możecie też dołączyć do nas na Discordzie. No i jak zrobicie już to wszystko, to zostaje Wam tylko czekać na następny materiał, który będzie wkrótce. Także dzięki za obejrzenie i widzimy się następnym razem.